Jesienią 1912 roku na łamach prasy po raz kolejny powraca pytanie, czy Polacy mają popierać teatr niemiecki w Bielsku?
Wiemy, że teatr ten nie ma naturalnych warunków powodzenia z powodu małej liczby ludności niemieckiej w Bielsku i Białej. Wegetacja jego jest możliwą jedynie dzięki subwencjom gminy i kraju. Z grosza publicznego utrzymują Niemcy wszelką forsą teatr w Bielsku, uważając go za poważny środek germanizacyjny polskiej ludności. Dlatego należy publicznie wypowiedzieć się. Dla Polaka nie ma miejsca w niemieckim teatrze w Bielsku.
Ta zdecydowana postawa wiązała się z faktem, że teatr starał się o koncesję na wyświetlanie również filmów, a kino jak magnes przyciągało szczególnie młodych. O tym, jak wielki był to przemysł, najlepiej świadczy wystawa w Wiedniu, na której 300 wystawców prezentowało aparaty do wyświetlania i nagrywania filmów. Końcem października 1912 roku wśród wielu wzniosłych wykładów, jakie prowadziło Towarzystwo Szkół Ludowych, wielce intrygująco brzmią zaproszenia na wykłady pod tytułem Jak powstają alkohole, o czym opowiadał profesor Karol Rybarski.
Równie intrygujący wykład, jak o alkoholach, wygłosił w tym czasie w Żywcu w ramach ogniska nauczycielskiego niejaki Gdowski, który przedstawił referat pod tytułem Kara chłosty w historii pedagogiki.
Jednak największą frekwencją, bo ponad 700-osobową, cieszył się odczyt profesora Jana Dziedzica na temat ówcześnie bardzo aktualny pod tytułem Wojna na Bałkanie. Trzeba nadmienić, że właśnie w październiku 1912 roku rozpoczyna się kolejna odsłona konfliktu na Bałkanach. Jesienią kurier lwowski zaangażowany w sprawy kolejowe informował, że w Żywcu właśnie przyjęto ofertę tutejszego budowniczego Fusgengera na przebudowę dworca kolejowego.
Przebudowa na styl zakopiański, jak informowała prasa, miała rozpocząć się w listopadzie i pochłonąć 280 tysięcy koron.